Siemacie, z tej strony Bassdriver. Dziś jestem naprawdę podjarany, a jednocześnie nieco spękany, gdyż bądź co bądź mierzymy się dzisiaj z prawdziwą legendą.
Ford Mustang to niewątpliwie legenda. Tak naprawdę to on zapoczątkował modę na tak zwane pony cars, czyli niewielkie i niedrogie, jak na amerykańskie warunki oczywiście, samochody o sportowym charakterze. Za jego ojca powszechnie uznaje się człowieka o dość włosko brzmiącym nazwisku Lee Iacocca. Wymyślenie nazwy przypisuje się natomiast styliście Johnowi Nagerowi, który był miłośnikiem myśliwca P pięćdziesiąt jeden Mustang. Historia Mustanga zaczęła się w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim, gdy pojawił się pierwszy prototyp noszący tę nazwę. Był to jednak dwuosobowy roadster z centralnie umieszczoną V cztery z niemieckiej dywizji Forda. Rok później zaprezentowano drugi prototyp, tym razem znacznie bardziej przypominający finalny model. Produkcyjny Mustang pojawił się w końcu w kwietniu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego i od razu zażarł jak zły. Świetna stylistyka trzech wersji nadwoziowych, relatywnie niska cena, a do tego prosta konstrukcja z szerokim zastosowaniem części z modeli Falcon i Fairlane były dokładnie tym, czego życzyła sobie amerykańska ludność, szczególnie ta młodsza. Do tego był tu ogromny wybór opcji wyposażeniowych i silnikowych. Od słabowitej stupięciokonnej rzędowej szóstki po trzystududziestopięciokonną siedmiolitrową V osiem z modeli Shelby pięćset i Cobra Jet. Jak to podówczas w U S A, w każdym roku produkcji wprowadzano delikatne zmiany. Pierwszy większy lifting wszedł w sześćdziesiątym siódmym, gdy Mustang między innymi został dostosowany do montowania większych silników. Zresztą to właśnie koniki z tego okresu są najbardziej pożądane. Późniejsze liftingi czyniły sportowego Forda coraz większym, cięższym i szpetniejszym, aż przyszedł kryzys paliwowy, a wraz z nim chyba najgorsza w historii modelu druga generacja bazująca na niesławnym Pinto. Ten jednak egzemplarz to bardzo dobry rocznik, konkretnie sześćdziesiąty ósmy, a do testu udostępnił go klasyczny garaż.
Cokolwiek nie powiedzieć o tym sprzęcie, jakby się z niego nie naśmiewać, bo wiem, że i tacy są i w sumie znajdzie się, e, parę elementów, z których można się ponabijać. Ten samochód wygląda świetnie. Oczywiście nie będę oryginalny, mówiąc, że najbardziej podoba mi się jako fastback i to najlepiej w tym klasycznym ciemnozielonym, ale tutaj ten złoty do tej konkretnej budy i szczególnie z tym winylowym dachem pasuje rewelacyjnie. Zresztą, jeżeli chodzi o ten winylowy dach, e, jest wiele obaw oczywiście, że pod nim zbiera się podstępny rudzielec. No i rzeczywiście tak bywa, ale tylko wtedy, jeżeli w dachu są jakieś uszkodzenia, znaczy ten winyl się naderwie, co zresztą dosyć często się zdarza. No i ten samochód przed renowacją, e, podobno po zdjęciu tego winylu, umożliwiał oglądanie nieba przez podsufitkę. Wiem, że teraz narażę się ostro wszelkim amerykanofilom, ale spójrzcie na jakość montażu. Właściciel, e, powiedział blacharzowi, żeby zrobić tak, jak było z fabryki. No i ten tak właśnie zrobił, wedle fabrycznych specyfikacji, czyli nierówne szpary, Proszę bardzo, tutaj się nie schodzi, tutaj <laughs> nic do siebie zupełnie nie pasuje. Tak naprawdę jakość wykonania, jeżeli chodzi o sam montaż tych samochodów, to był poziom mniej więcej F S O. O, proszę, to się nie zbiega, nie da się dociągnąć szyby do końca. Tak więc mamy tutaj taką piękną, elegancką szparę, a jako że ten samochód nie ma klimatyzacji, no to pełni ona jakby dodatkową funkcję. Ale z drugiej strony nie należy tym jeździć w deszczu. O, tu, spójrzcie, jaka piękna szpara. Większa niż w dużym Fiacie. Tutaj jeszcze jak pięknie, tutaj się nie schodzi, ale i tak. To jest samochód, któremu takie rzeczy się wybacza. Tutaj jest sporo fajnych detali, oczywiście wiadomo, są te klameczki, tak zwane skalpele, są te oszukane wloty powietrza, które tak naprawdę nie mają żadnych szpar. I jest ten klasyczny amerykański, zachodzący na górę po bokach zderzak, on mi się zawsze bardzo podobał. No i mamy fajne światła cofania, a pod nimi symetrycznie umieszczone rury wydechowe, z których wydobywa się potężny grzmot V osiem. No i oczywiście obowiązkowo jest klasyczny biegnący kunik. To właśnie jeżeli chodzi o te detale, Amerykanie zadbali najbardziej o szczegóły. Na przykład spójrzcie, tutaj kunik biegnie w tę stronę, a tu w drugą, żeby zawsze było do przodu. Fajne detale mamy też w środku. Ot choćby ta listwa progowa z logiem Forda. Myślałem, że takie rzeczy to się zaczęło robić dopiero w końcu poprzedniego wieku, ale nie. Prestiż musiał być już wtedy. Tutaj jest bardzo sympatyczny taczyk. Światełko ukryte za taką, można powiedzieć, blendą. Natomiast oczywiście, jak to w starszych samochodach, nie ma ograniczników. Dobra, zasiądźmy sobie w środku i zobaczmy, co tutaj ucieszy nasze oczy. Przede wszystkim jest tutaj ten klasyczny mustangowski zestaw zegarów, którym jednakowoż brakuje obrotomierza. Jest to jedna z takich bardziej, można powiedzieć, podstawowych, mniej sportowych wersji. Tutaj obrotomierza nie ma, jest wskaźnik poziomu paliwa, jest wskaźnik ładowania, temperatura, prawdopodobnie chodzi o temperaturę cieczy chłodzącej oczywiście, analogowy zegar, no i prędkościomierz rzecz jasna w milach. Co ciekawe, jest pięciocyfrowy, z, nie wiem, czy to są metry, czy, czy, czy jardy, czy cokolwiek tam używają. Oczywiście, jak to w starszych Amerykańcach, tutaj robi się śmiesznie. Wszystko jest oczywiście opisane słowami, ale nie zawsze em, robią one jakiś sens. Tak, wiem, użyłem anglicyzmu. Tutaj jest napisane heat, czyli gorąco, ciepło. Natomiast to nie powoduje, że robi się cieplej, tylko przesunięcie tego w górę albo w dół, nie pamiętam. W każdym razie przesunięcie tego otwiera Klapki do lotu powietrza z zewnątrz. Tutaj reguluje się temperaturę, jest niższa, wyższa, a tutaj jest defrost, jak przeciągamy to w górę, to wieje nam na szybę. Tu z kolei reguluje się prędkość nawiewu. To z kolei nie jest nijak opisane, bardzo intuicyjnie, bardzo. Tutaj włączamy sobie światełka, tak są pozycyjne, tak są mijania. Natomiast żeby włączyć długie, musimy stopą nacisnąć na ten dynksik tutaj. To jest ręczny, taka potężna, mocna wajcha, do której trzeba mocno się też schylić. Dwa pedały, gdyż mamy tutaj automat trzybiegowy. Fajnym elementem są też klamki. Otóż, co trzeba zrobić, żeby otworzyć sobie drzwi? Nie, nie ciągniemy za to ani w jedną, ani w drugą. Trzeba najpierw tak to unieść i pociągnąć i dopiero otwieramy. A skoro już jesteśmy przy odrzwiach, to spójrzcie. Tak się opuszcza szybę, ale ona nie opuszcza się sama. Ona się opuszcza razem z ramką. Ależ ta gałka ciężko chodzi. O, to było dla krzepkiego Amerykanina z południa czy coś. W ogóle ten samochód jest bardziej dla krzepkich chłopów. No ale jak już powiedziałem, sześćdziesiąty ósmy rok. Radyjko wygląda na oryginalne, ale nie jest. Tam pod spodem widać e, cyfrowy wyświetlacz. No ale wiadomo, no dzisiaj z tym oryginalnym radiem niewiele by się zdziałało, bo nie miało chociażby fal ultra krótkich, więc jeżeli lubimy sobie posłuchać aktualnych, współczesnych stacji, a nie tylko e, pierwszego programu reżimówki, to lepiej mieć ten U K F-ik. Oczywiście jest ta klasyczna, symetryczna deska rozdzielcza. Też jest bardzo fajna. To jest designersko naprawdę przemyślane, że tutaj mamy tak i tutaj mamy tak. Oczywiście po tej stronie nie ma nic poza schowkiem. Trochę dziwi mnie to, że on nie wyjeżdża stąd, tylko tutaj jest taka klapka, a w środku mamy reprint oryginalnej obstrukcji insługi Mustanga z sześćdziesiątego ósmego. Znaczy właściciel mówi, że to jest reprint, bo pewnie ta oryginalna się nie zachowała. Natomiast tu mamy książkę gwarancyjną. Proszę bardzo. Mamy samych celebrytów. Jest e, to chyba Alan Ford, ten jeden z moich ulubionych aktorów. Bardzo polecam jego rolę w filmach Guya Ritchiego. Jest e, Freddie Mercury i prawdopodobnie chodzi o Abrahama Lincolna. Sami znani ludzie jeździli Mustangami. A to jest Autolite, czyli auto lekkie albo auto światło. No i kierownica. Kierownica jest po prostu przepiękna. To jest prawdziwe drewno. Ono już jest takie mocno wytarte, ale jest bardzo przyjemne w trzymaniu. To jest taki, można powiedzieć, naturalny taczyk. No i te metalowe, perforowane ramiona i rzecz jasna pędzący kunik. To jest ładne. Tutaj z kolei mamy lampki i są one opisane. Mapa, Mapa. Nie wiem, czy to działa, może tylko przy włączonym zapłonie, ale, ale jest i wygląda całkiem ładnie. I bardzo ładny jest też ten fornirek biegnący przez całą e, długość podsufitki. No i oczywiście na desce jest też ten fornirek i on w przeciwieństwie do lakierowanego drewna, które było używane w wielu innych samochodach, a co najgorsze, często było to udawane drewno, tutaj wygląda to całkiem fajnie i pasuje do reszty. Tutaj jest taki no miękki dosyć plastik, takie tworzywo uginające się pod dłońmi. Wtedy już zaczynano myśleć o bezpieczeństwie, więc jeżeli ktoś przydzwonił czołem w coś takiego, to prawdopodobnie potrzeba było większej prędkości, żeby mózg mu wypadł przez dziurę w czole, niż gdyby to był metal. A przydzwonić było łatwo, gdyż pasy mamy tylko biodrowe i to statyczne, no ale sześćdziesiąty ósmy rok, wtedy sam fakt, że były pasy, to było coś. I w ogóle to wnętrze to jest coś. A jak się tutaj siedzi? No cóż, nie ukrywajmy, że w tamtych latach ergonomia była jeszcze pojęciem stosunkowo świeżym i niezbyt dobrze zbadanym. Pozycja za kierownicą jest całkiem przyjemna, ale możliwości ustawiania wszystkiego pod siebie są tutaj bardzo ograniczone. Fotel można przesuwać tylko do przodu i do tyłu, nie można go ani podnieść, ani obniżyć, a jest to tutaj pewnym problemem, dlatego że przy moim wzroście metr siedemdziesiąt osiem, a przecież Amerykanie należą raczej do dosyć wysokich nacji, szuram tutaj czupryną o podsufitkę. Właściciel mówi, że wynika to ze stosunkowo świeżych gąbek w siedzeniach, które jeszcze się nie wysiedziały, no i trochę wypychają wszystko w górę, ale fakt jest faktem, miejsca na głowę tutaj za bardzo nie ma. Na nogi jest niby sporo, ale trudno znaleźć wygodną dla nich pozycję. Oczywiście podpórki pod prawą stopę w zasadzie nie ma, aczkolwiek jeżeli wyciągniemy nogę prosto przed siebie, to możemy ją po prostu oprzeć o nadkole, które jest stosunkowo płaskie, więc nie będę się tego zanadto czepiał. Natomiast ogólnie powiem tak, do sportowej jazdy to to raczej nie za bardzo, a ludzie tak wtedy jeździli. Podziwiam. Dobra, to teraz pora zagnieździć się z tyłu. Żeby wejść do tyłu, trzeba to przekręcić w górę i położyć oparcie, a jak się je postawi, to trzeba to z powrotem przycisnąć w dół, a i tak wtedy to oparcie lata, ale no, nie róbmy zagadnienia. No dobra, nie ukrywajmy, nie ma tutaj rewelacji pod względem przestrzeni, miejsca nie ma za dużo, ani na głowę, ani na nogi. Generalnie no, jest to coupé, więc to jest to, czego powinniśmy się spodziewać w takim samochodzie, ale powiedzmy na krótszym dystansie jechać się tutaj da. Samo siedzenie nie jest niewygodne, oparcie szczególnie jest całkiem fajne, ono tak ładnie się ugina pod plecami, się dopasowuje do ich kształtu, tak więc tutaj narzekać nie będę.
Natomiast tutaj też mamy fajne taczyki. Na przykład da się opuścić również to okienko. O, proszę. Wtedy, jeżeli opuścimy i przednie, i tylne, mamy takiego pełnego hardtopa, co wygląda naprawdę fajnie. Kufer otwiera się z kluczyka i podnosi się na takich fajnych sprężynach, które trzymają go potem w górze. O, tutaj są takie, w zasadzie to nie sprężyny, tylko drążki skrętne. Słuchajcie, samochody niektóre miały w zawieszeniu drążki skrętne, a ten ma w bagażniku. To jest jakieś. I ten kufer też jest jakiś. On jest bardzo płaski, ale też bardzo szeroki. Na pewno bardzo ogranicza pojemność takie, można powiedzieć, leżące trochę po skosie koło zapasowe. No ale mówiąc prawdę, trudno byłoby w kufrze o tym kształcie umieścić się inaczej. Zobaczymy, czy mimo jego obecności wejdzie tutaj piankowy futerał do basu. No to chwila prawdy, jak wygląda życie basisty będącego jednocześnie fanem amerykańskiej klasyki. Otóż, moi mili, bezproblemowo. Ten kufer jest tak szeroki, że wszedłby tutaj na luzaku flight case. Z drugiej strony jest on na tyle płaski, że jeżeli chcemy przewieźć też nagłośnienie, to nic większego niż w miarę płaskie dwa razy dziesięć raczej się tutaj nie wciśnie. Ale bas wchodzi, możemy go też umieścić w ten sposób i proszę, teraz mamy więcej miejsca na, powiedzmy, jakieś małe nagłośnienie albo na drugi bas. Test zdany. A ten kucyk tutaj pełni nie tylko funkcję dekoracyjną, ale również jest zakrętką wlewu paliwa, tak więc przemyślane detale.
Mustanga pierwszej generacji można było mieć z jednym z kilkunastu silników. Tutaj siedzi podstawowa oferowana w sześćdziesiątym ósmym roku V osiem z serii Windsor o pojemności dwustu osiemdziesięciu dziewięciu cali sześciennych, czyli cztery i siedem dziesiątych litra i mocy około sto dziewięćdziesiąt pięć koni. Mówię około, gdyż amerykańskie pomiary nieco się różniły od europejskich. Tak czy inaczej jest to tak zwany small block i rzeczywiście pod tą maską wygląda na niewielki. Silników tych w rozmaitych wersjach natłuczono jakieś chore ilości, więc z częściami do dziś nie ma większych problemów, nawet biorąc pod uwagę mnogość wersji. Ta to tak zwany C-code, odprężony w stosunku do rocznika sześćdziesiątego siódmego o całe pięć koni. Po co? Nie mam pojęcia. Po prostu wtedy lubili co roku coś podłubać, bez względu na to, czy miało to sens, czy nie szczególnie.
Na D i lecimy.
Oczywiście pierwsze, co tutaj zwraca uwagę, to jest ten wspaniały ryk V osiem. Natomiast drugie to jest ta wielka, długa maska, którą mamy przed sobą. Ten samochód w amerykańskich realiach był uznawany za, no nie tyle kompaktowy, ale raczej z tych niewielkich. A na nasze warunki to jest gigantyczna kobyła. Natomiast to, co jest mega fajne w tej masce, to jest to, że widzimy, który kierunkowskaz nam działa. Tu jest chyba troszeczkę za widno, żeby to było wyraźnie widoczne, ale wierzcie mi, to teraz mruga w lewo. Zawieszenie, jak na Amerykańca, jest dość sztywne. Ono nie jest jakoś brutalnie twarde, ale ewidentnie czuje się tutaj pewną sztywność. Ale wynika to z tego, że właściciel przy remoncie wstawił tutaj poliuretany, no i to ewidentnie wpływa na komfort jazdy. Zresztą czuć, że tył zawieszony na resorach piórowych jest ewidentnie sztywniejszy od przodu. Już po takiej króciutkiej przejażdżce, która jak na razie trwa ze dwie minuty, mogę powiedzieć, co jest zdecydowanie największą wadą tego samochodu, poza brakiem miejsca na głowę. Otóż są nią hamulce, a w zasadzie ich brak. To są spowalniacze. Mamy tutaj cztery bębny i chyba bez serwa, bo żeby w ogóle zacząć zwalniać, trzeba tutaj się zaprzeć. Dla wszystkich miłośników siłowni, którzy lubią powtarzać hasło Never skip leg day, to polecam im przejażdżkę Mustangiem. Inna rzecz, że wtedy jest to trening dla prawej nogi. Odrobina treningu też potrzebna jest łapom, dlatego że wspomagania kierownicy tutaj też nie ma. Ale ta kierownica nie chodzi jakoś straszliwie ciężko. Myślałem, że będzie ciężej. Właściciel mówił mi, że tutaj naprawdę trzeba się nasiłować, ale wierzcie mi, w dużym Fiacie z dziewięćdziesiątego pierwszego roku jest gorzej. Oczywiście przełożenie układu kierowniczego jest tutaj takie, że trzeba się tutaj bardzo nakręcić, żeby wykonać jakikolwiek ciaśniejszy manewr, dlatego że gdyby było bardziej bezpośrednie, to żeby w ogóle poruszyć tą kierownicą, trzeba byłoby mieć bary jak pudzian. Natomiast wysiłku nie wymaga przyspieszanie, przy czym więcej będzie hałasu niż reakcji. To wszystko jest takie leniwe. Owszem, przyspieszenie jest, ale takie po chwili. Ten samochód jest, można powiedzieć, tak po amerykańsku wyluzowany. Nie jest to pracownik amerykańskiej korporacji, który musi wszystko robić wydajnie i wypracowywać, nie wiem, ze dwieście nadgodzin w miesiącu, tylko raczej wychillowany mieszkaniec amerykańskiego południa. Ale już jeżeli się naprawdę upieramy i wciśniemy pedał gazu, Powiadomi nas o tym. To brzmienie to jest tak naprawdę, poza stylistyką, najfajniejsza część tego samochodu. Potężny bulgot, wściekły, pierwotny ryk. To jest coś, co naprawdę potrafi uzależnić i doskonale rozumiem fanów starych Amerykańców, bo nawet jeżeli one nie za bardzo jadą, to samo to brzmienie sprawia, że moje włosy na klacie hodują brodę. Ten dźwięk ocieka adrenaliną jak salami osłem. Most wyje lepiej niż w niejednym poltku, ale silnika nie zagłusza. I tak, to jest sprzęt do cruisingu. Siedzi się tutaj niezbyt wygodnie. Manewruje się dość okropnie, bo i dosyć ciężko, i trzeba się nakręcić. Zwrotność, jak na taką wielką kolubrynę, jest znośna, ale też, no, rewelacji nie ma. Parkując pod hipermarketem trochę się zestresujemy. Spalanie w trasie trzynaście. W mieście lepiej nie pytać. Ale poczucie fajności, obcowania z czymś takim właśnie, słuchanie tego silnika, to tak naprawdę wynagradza całą resztę. I nie, nie jest to samochód, który bym chciał na daily. Absolutnie. Ba, myślę, że nawet jadąc na rajd turystyczno-nawigacyjny i prowadząc takiego Mustanga przez kilka godzin, trochę bym się umęczył. To nie jest sprzęt dla mnie, mimo że wielu z Was pewnie powie, że wizualnie do niego pasuje i owszem, zgadzam się, ale przejażdżka czymś takim to jest naprawdę spora przyjemność. I są firmy, które coś takiego oferują. Klasyczny garaż, co prawda, przejażdżek za kierownicą nie oferuje, ale możecie przejechać się jako pasażer i bardzo Wam to polecam. Ale jeżeli trafi Wam się możliwość przejechania się czymś takim na miejscu kierowcy, zdecydowanie z niej skorzystajcie. Niektórzy mówią, że nigdy nie powinno się spotykać swoich idoli. Ja się z tym nie zgadzam. Właśnie dlatego powinno się ich spotkać, żeby wiedzieć, z czym to wszystko się wiązało. A jazda Mustangiem wiąże się z pewną niewygodą, w każdym razie jeżeli chodzi o pozycję za kierownicą, z machaniem tą kierownicą, z zapieraniem się nogą przy każdym hamowaniu i z poczuciem mega fajności. A za takie poczucie naprawdę da się wybaczyć sporo.
I to tyle w temacie Forda Mustanga z sześćdziesiątego ósmego roku. Ogromne podziękowania dla klasycznego garażu za udostępnienie Mustanga do testu. Koniecznie zajrzyjcie na ich Instagrama, a jeśli planujecie ściągnąć starego Amerykańca, warto zakupić ich e-booka z poradami, jak to zrobić, by nie popłynąć. Linki znajdziecie w opisie.
Dobra, to teraz tak na chłodno, gdyż w trakcie testu jarałem się jak flota Stanisa. Jeżeli miałbym oceniać Mustanga i to, jak się nim jeździ wedle czysto obiektywnych kryteriów, musiałbym określić go mianem koszmarnego gniota. Najgorsze hamulce, z jakimi miałem do czynienia, no może poza syreną, układ kierowniczy o precyzji steru tankowca, za to podczas manewrowania działający ze znacznie większym oporem, ciasna i źle rozplanowana kabina, do tego niezbyt imponujące osiągi i przede wszystkim dramatyczna jakość wykonania. Tak, wiem, ten samochód ma pięćdziesiąt pięć lat, ale o dziesięć lat starszy Peugeot czterysta trzy był pod większością względów znacznie przyjemniejszym, wygodniejszym i bardziej relaksującym gratem. Rzecz jednak w tym, że do Mustanga nie da się, a wręcz nie powinno się podchodzić zdroworozsądkowo. To jednak legenda, która zapoczątkowała nową klasę samochodów. Tak, wiem, Barracuda pojawiła się dwa tygodnie wcześniej, ale z jakiegoś powodu mówimy pony cars, a nie fish cars. Sprzęt, który kupowało się głównie sercem, nawet gdy był nowy. I teraz sercem się go rozpatruje. Do tego on po prostu sprawia frajdę, choćby samą stroną wizualną i dźwiękową. Dlatego rozumiem tych, którzy go kochają. Sam go nie pokochałem, ale cieszę się, że mogłem się nim przejechać. Choćby po to, by poznać idola. Może nie mojego, ale bardzo wielu innych ludzi. Wy natomiast nie traktujcie mnie jak idola, za to wbijajcie na mojego Face'a, Insta i stronę w w w kropka bassdriver kropka p l. A jeśli chcecie złożyć mi dowód uczucia czy coś, również na mojego Patronite'a. Dzięki ogromne i do najbliższego.